Nazywam się Sandra, na nazwisko mam Zaborska. Robiłam tę pracę kilka dni, no i też chciałam, żeby dzieci się dowiedziały, jak ważne jest to, żeby dbać o bezpieczeństwo i żeby było bezpiecznie i żeby nikt nie robił złych rzeczy.
A powiedz, co namalowałaś na swojej pracy?
Namalowałam na przykład takiego pana, co idzie w góry, a wydrukowałam takiego chłopczyka, który spada z lawiny i dziewczynkę w stawie, bo nie wolno nigdy na stawie, jak jest lód, to też nie wolno jeździć na łyżwach, bo może się ukruszyć. Staw i taki lód na stawie jest taki kruchy trochę, bardzo leciutki.
Prawda to, czy twoja praca była kolorowa, powiedz?
Była.
Tak? I powiedz, jakie jeszcze zasady, bo tam była jeszcze jedna u ciebie taka zasada bezpieczeństwa.
Zasada bezpieczeństwa była taka, że nie wolno nigdy chodzić na szlaki, takie, z których można spaść.
Prawda, prawda, dziękujemy ci. Cieszysz się, że mogłaś wziąć udział w naszym konkursie?